Witajcie serdecznie na naszym kanale, z tej strony Marecki. Chciałbym Was dzisiaj zaprosić do mojego mini salonu gier. Chodzi tutaj o te automaty, które widzicie za mną, seria Quarter Arcade. Dzisiaj chciałbym pokazać Wam moją aktualną kolekcję takich maszyn. No i na pewno od razu zauważyliście tutaj takie nienaturalnie puste miejsce, które aż się prosi o kolejną maszynę. No i taka maszyna właśnie wpadła do kolekcji. Zobaczcie tutaj, jest to Galaxian. Jeszcze go nie odpakowywałem, specjalnie czekałem na ten odcinek. No jaram się przeokrutnie. Mam nadzieję, że to widać. Więc dzisiaj sobie podłączymy te wszystkie maszyny, ustawimy również tą maszynę, podłączymy, odpalimy każdą z nich, pokażę Wam każdą z bliska. Przedłużyłem tu jeszcze dywanik, bo do tej pory on był tylko tu do tego miejsca. Pociągłem dywanik do samego końca, również tapetę pociągłem do samego końca. Tutaj jeszcze zamontowałem taki mały gadżet, który pokażę Wam za chwilę. No i dodatkowo na ostatnią chwilę dotarł do mnie kolejny gadżet, który myślę, że idealnie wkomponuje się w tą kolekcję. Zapraszam Was na dzisiejszy odcinek. Dobra, zróbmy sobie taki szybki unboxing tej maszyny, bo jak już wyląduje na półeczce, to pewnie już tam zostanie, więc nacieszmy się jeszcze nim z bliska. Zobaczmy go sobie, jak się prezentuje dookoła. Tutaj dodatkowo zaraz sprawdzimy ten gadżet. Tutaj tylko szybko dwie naklejki. Dobra, pudełeczko praktycznie takie same jak w większości tych automatów z serii Quarter Arcade. No teraz te niektóre automaty też są delikatnie większe, więc pudełko też się trochę różni, ale 90% z nich jest właśnie w takich pudełkach. Tutaj instrukcja. Tutaj zbyt wiele rzeczy nie ma. Jest kabel zasilający, górna osłona, jest i automacik. Żeby mi on nie wypadł stąd. Zobaczcie, jak to przepięknie wygląda. No zdecydowanie z tych automatów, już w tej chwili jest kilka różnych firm, które zajmują się produkcją takich mini automatów. No tutaj Quarter Arcade zdecydowanie wyróżnia się na próżno, nie ma ładniejszych i bardziej, nie wiem, lepiej odwzorowanych maszyn na rynku niż seria Quarter Arcade. Oczywiście tutaj wszystko na licencji. Zobaczcie, jak to pięknie się przedstawia. Taki automacik, tu jeszcze nawet wloty. Tak on wygląda z jednej strony, tutaj oryginalna grafika automatu od Galaxiana, z drugiej strony tak samo. Możecie tutaj zobaczyć również ten bezel, który był w oryginale. Tutaj oczywiście za pomocą tych przycisków odrzucamy blachę, no to akurat, no to już musieli coś na to wymyśleć. Dobra, tutaj widzę, że jeszcze folia na ekranie jest, więc ściągnijmy tą folię. Czyli jest rozdziewiczone.
Tutaj automacik, zaraz go sobie podłączymy. No i niespodzianka, która myślę, że idealnie wkomponuje się w moją kolekcję. Ciekaw jestem, czy już domyślacie się, co to może być. Przez jakiś czas one były dostępne tylko i wyłącznie na pre-order. Trzeba było wcześniej złożyć pre-ordera i jak były dostępne, to wtedy nam dopiero wysyłali maila i mogliśmy go zakupić. W tej chwili już są ogólnie dostępne. Oczywiście chodzi o stołeczek. Zobaczcie, jaki słodziak. <laughs> O, bez kitu, no. No i on tak sobie w tej chwili tutaj będzie stał przy tym automacie. No tak na pewno mi się tam nie zmieści na półce, ale coś pokombinuję, jak jakoś go będę musiał fajnie ustawić, ale zobaczcie, no po prostu nie mogę. <laughs> Dobra, przenieśmy się do salonu. No i witajcie w moim małym saloniku. Tutaj na początek dla klimatu Street Fighter. Tu oczywiście nie jest maszyna Quarter Arcade, ale maszyna, która została mi podarowana przez Bena, czyli Tron Retro Station. Tutaj figurka od chłopaków z Warszawy, od Emila i Victorino. Chłopaki, jeszcze raz dzięki serdeczne. No i zobaczcie w tej chwili, jak przedstawia się moja kolekcja Quarter Arcade. Tutaj mamy maszynę z Dig Duga. Oczywiście wszystkie maszyny w pełni grywalne, poza jedną, która robi tutaj za hub USB. Chodzi oczywiście o Polybiusa. Zagramy sobie również na jednej z tych maszyn. Tak w tej chwili wygląda moja ściana, która jest pociągnięta tam do samego końca. O, zobaczcie. Taki dywanik, który również możemy zamówić na stronie Quarter Arcade, dokładnie Just Geek. No i to krzesełko, które ostatnio do mnie dotarło. No, jak widać, nie mam za bardzo miejsca, gdzie je w tej chwili ustawić. Będę myślał, żeby to krzesełko przesunąć w tą stronę, a tutaj pewnie wyląduje kolejny automat. Wtedy będę też musiał pomyśleć nad tym znaczkiem arcade, który ostatnio do mnie dotarł. No ale dobra, przejdźmy dalej. Tutaj mamy Galaxiana już podłączonego. Pierwszy raz widzę go w akcji. Zobaczcie, jak to się przedstawia. Dokładnie tak, jak to wyglądało na oryginale. No oczywiście tutaj poza tym motywem, gdzie niby możemy wrzucić żeton, kredyty nabijamy tym przyciskiem. Za dobrze by było, ale już w tych nowszych maszynach jak Dig Dug czy Bubble Bobble już to zmienili. Tutaj widzicie, są podświetlone sloty, które wystarczy wcisnąć i nabijamy kredyt. Dobra, kolejny to Polybius, czyli hub USB. Tutaj możemy podłączyć 10 urządzeń USB z tyłu tego automatu.
No niestety ten automat jest dość kapryśny. Tutaj mamy tylko zapętloną animację, która ma po prostu cieszyć oko. Raz ta animacja się odpala, raz się nie odpala. Słyszałem, że ten problem występuje u wielu osób, więc już nie chce mi się po raz dziesiąty go włączać. Pewnie w którymś momencie ona zaskoczy. Tu ponoć w środku jest płytka, którą delikatnie trzeba przesunąć i wtedy ta animacja zaczyna się za każdym razem uruchamiać. Jakoś żal mi go rozbierać na razie, odklejać, bo nie jest pewnie klejony, bo nie widzę tu żadnych śrubek od dołu, więc na razie go zostawię w spokoju. Może się któregoś dnia za to zabiorę. Kolejna maszyna to Miss Pac-Man. Tą maszynę udało mi się zakupić od Maćka z kanału Retro Strefa, tak jak i kilka innych maszyn w bardzo dobrej cenie. Tutaj Maćku jeszcze raz dzięki serdeczne. Tak przedstawia się Miss Pac-Man. No, wygląda tak jak oryginał. Zobaczcie, no te przywiązanie do detali w tych maszynach. Już kiedyś się tym jarałem, ale no nie da się o tym nie wspomnieć za każdym razem, jak na nie patrzymy. Tutaj mamy automat Bubble Bobble. Bubble Bobble od Taito. Zobaczcie, jak pięknie zrobiony. No tutaj to jest akurat wizja firmy Taito. Gdyby stworzyła taki automat w latach 80., to tak on by właśnie wyglądał. Tutaj współpracowali ściśle z firmą Taito. No i to jest właśnie owoc ich pracy. Tak to się przedstawia. Kolejną maszyną jest Galaga. Oczywiście wszystkie automaty w pełni grywalne, poza, tak jak wspominałem, poza Polybiusem. I ostatni, limitowana wersja Pacmana. Tutaj tego automatu pojawiło się 10 tysięcy sztuk. I mój automat jest numer 4000, 4200, jak dobrze pamiętam. Zobaczcie, tak. I tutaj oczywiście do wersji kolekcjonerskiej jest jeszcze dorzucany żeton, metalowy żeton. Tak to się przedstawia. Oddalmy jeszcze kamerę. No, co kilka dni włączam te automaty, lubię się tym nacieszyć. Wydaje mi się, że zmieszczę tu jeszcze spokojnie z dwa tego typu automaty. Tutaj delikatnie możemy je bliżej przesunąć, bo miejsca i tak jest całkiem sporo. No na razie mam tych automatów raz, dwa, trzy, cztery, siedem. Więc myślę, że tak do 9 zmieszczę. Wtedy tutaj po prostu będzie mniej miejsca między nimi. Na razie jest tak porozkładane, żeby nie wyglądało to pusto. Myślę, że wygląda to w miarę ok. Ciekaw jestem, co wy o tym sądzicie.
Więc tak przedstawia się to w tej chwili. Tutaj ten automat od Capcomu za niedługo zniknie i tutaj na pewno pojawi się kolejny automat arcade, ale na razie dla klimatu niech tutaj stoi. Dodatkowo, jeśli chodzi o mini automaty niepowiązane akurat z Quarter Arcade, no to tutaj na razie trzymam pozostałe maszyny, tak jak Taito, tu mam oba Astro City, Mini V i Mini. Tutaj jeszcze Neo Geo, tu myślę, żeby zrobić coś podobnego jak tutaj. Zrobimy tapetę na ścianę, jakiś dywanik i tu myślę, że prędzej czy później porozkładam kolejne automaty, które dojdą do kolekcji lub właśnie automaty, które nie są powiązane z serią Quarter Arcade. Dobra, no i tak to się przedstawia. Może zagrajmy sobie w jedną z nich. Co powiecie na Miss Pac-Man? Czemu nie? Tak nabijamy kredyt. Tutaj w sam raz będę mógł nagrywać, bo w Pac-Manie nie ma żadnego przycisku, jest tylko sterowanie boki, dół, góra. Zobaczcie, jak to się przedstawia. No to na farcie akurat było na maksa. Aj, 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 aj. <laughs> I tak to wygląda w akcji. Dobra, przejdźmy sobie do podsumowania. No i tak właśnie przedstawia się mini salon gier u Mareckiego. Mam nadzieję, że materiał Wam się spodobał. Jeśli dojdą kolejne automaty, na pewno pokażę je na kanale. Jako kolejny planuję zakup Elevator Action i Zookeeper. Te automaty mają pojawić się za jakieś 3 tygodnie. Już są zbierane preordery. 3 tygodnie od momentu, kiedy nagrywam ten materiał. Pozostałe automaty nie do końca jestem przekonany co do Turtlesów, które mi się podobają, do Żółwi Ninja. Tam już mamy dwa automaty czteroplayerowe. No są one dość spore, bo na szerokość są one takie, więc zajmą mi tu sporo miejsca. Zastanawiam się nad nimi. Jest jeszcze automat kolejny hub USB, jak Polybius, tylko w kształcie maszyny od Pepsi i on mi się strasznie podoba. Będę nad nim myślał, ale to tak jak mówię, wydaje mi się, że to dopiero końcówka roku. Na razie muszę się odkuć.
No, widzicie, <laughs> więc no jeszcze chwilę minie, zanim kolejne automaty dołączą do kolekcji, ale jeśli dołączą, na pewno zobaczycie z tego materiał. Myślę, że na dzisiaj by to było na tyle. Wielkie dzięki za obejrzenie tego materiału, no i do zobaczenia w następnym. Trzymajcie się. Hej!